Ja się też, proszę Państwa, trochę pochwalę, bo chcę powiedzieć o tym, co robię. Dobrze? Dobrze. Poczuć historię, czyli o zaangażowaniu na rzecz lokalności. Pierwotny tytuł wystąpienia miał brzmieć Rzeczy toruńskie, czyli o zaangażowaniu na rzecz lokalności i stanowił odwołanie do tytułu wystawy głównej Muzeum Warszawy, a raczej do zastosowanego tam nowego, starego sposobu opowiadania historii. Ekspozycja ta wyznaczyła nowy kierunek muzealnej narracji, czy prezentowania historii, bardziej trafnie należałoby powiedzieć, czyli powrót do rzeczy, do rzeczy i do krytycznego myślenia. Muzealia traktuje z pieczołowitą uważnością, żeby nie powiedzieć, trawestując noblistkę, z czułością. Nie opowiada jednej historii, to odbiorca konstruuje swój obraz dziejów miasta. Ostatecznie jednak poczuć historię, jako że chcę mówić o interpretacji dziedzictwa, a doświadczenie za pomocą zmysłów stanowi jej część. O interpretacji, która jest formą relacji. Tylko przywołam tutaj podstawowe pytania dotyczące metod narracji i form relacji, co pojawiało się w różnych referatach, czasami w podtekście, czyli analiza i krytycyzm czy emocje, poznać i poczuć czy przeżyć, masowo czy indywidualnie. A kolejne pytanie w obliczu McDonaldyzacji kultury to muzeum czy ludeum? Czy każdą placówkę nawiązującą do przeszłości, oferującą rozrywkę i naukę przez zabawę można nazwać muzeum? W muzealnej narracji dziś odbiorcy fakty nie wystarczą. Potrzebna jest interpretacja dziedzictwa adresowana do wszystkich zdolności poznawczych, czyli opowiadanie historii, budowanie relacji, ukazywanie różnych znaczeń rzeczy oraz związków między nimi w sposób, który jest czymś więcej niż informacją. Interpretacja to odkrywanie głębszych znaczeń i tworzenie wartości dziedzictwa. Powinna fascynować, nie instruować, powinna inspirować. Interpretacja dziedzictwa skupia trzy kluczowe elementy. Fenomen odbiorców, a raczej uczestników oraz interpretatora. Ów fenomen, czyli dziedzictwo, stanowi część świata społecznego kształtowanego przez procesy pamięci i zapominania. Jest tworzone od nowa przez każde pokolenie wedle dominującego podejścia do przeszłości. Wartościowanie dziedzictwa to proces. My w nim uczestniczymy. To proces, a nie stan dany raz na zawsze. To my nadajemy dziedzictwu wartości. A narracja nadaje sens przeszłości. Jest jedynym pośrednikiem pomiędzy przeszłością a teraźniejszością. Pozwala uczynić przeszłość czymś własnym, obecnym i wyobrażonym.
Narrację ekspozycji można opisywać w odniesieniu do różnych kwestii, treści i formy, jako intelektualne lub emocjonalne, dyskursywne lub performatywne. Można analizować, co narracja mówi o jej autorach oraz co może oznaczać dla oglądających. Wspomnę tu tylko dwa odmienne, nowoczesne sposoby narracji i automatycznie też rodzaje relacji z odbiorcą, czyli działanie na emocje, zanurzenie w rozbudowanej wirtualnej rzeczywistości oraz powrót do rzeczy i krytycznego myślenia. Przykład pierwszy to Muzeum Powstania Warszawskiego, które przetarło szlaki nowoczesności, to bezdyskusyjnie, ale też wzbudziło pytania o odpowiedzialność muzeum w interpretacji dziedzictwa. W interpretacji, która polega na odtwarzaniu dziejów czy przekazywaniu informacji o dziejach, a nie wytwarzaniu historii mitów. A przykład drugi to Muzeum Warszawy, które uczy szacunku do przeszłości i daje narzędzia do krytycznego spojrzenia na nią. Świadomie ograniczony wybór rzeczy na ekspozycji sprawił, że odbiorca nie musi tu stosować, to cytat, coraz częściej praktykowanej taktyki odbiorczej, jaką jest analityczne fotosafari, podczas którego oddziela się zawartość od opakowania. Także rzeczy toruńskie opowiadają historię. Z pomocą interpretatora pozwalają poczuć historię. Tu kilka przykładów z własnej praktyki chciałabym pokazać. Łańcuch, w dużym skrócie oczywiście, łańcuch burmistrza Torunia ze zbiorów muzeum. Podczas pracy nad katalogiem muzealnej kolekcji, ze względu na ujęcie złotniczych wyrobów w szerokim kontekście, ów łańcuch doprowadził mnie do portretu burmistrza Kerstena autorstwa fotografa Bonata, a dalej do problematyki związków malarstwa i fotografii, wciąż słabo rozpoznanej w historii sztuki. Reklama łyżew, takie prozaiczne obiekty, jeśli tak można powiedzieć, zachęciła do odwiedzenia dawnych ślizgawek toruńskich, poprowadziła do wątków mody sportowej i dyskryminacji kobiet w łyżwiarstwie, co też można przekładać na problematykę współczesną po części. Czy łyżka do butów zainspirowała do opowieści o warsztacie szewca Gustawa Otta, o kamienicy, gdzie pracował, gdzie wcześniej zakład miał rzeźnik z chlewem w podwórku, a to jest samo centrum Śródmieścia, dodam dla nietorunian. Czy wreszcie pocztówki, które są jak pierwsza strona obszernego tomu opowiadającego przeróżne historie. Ta przywołuje miejsce ważne na kulturalnej mapie Torunia. Tu działała scena stała Teatru Miejskiego, miała miejsce wielka inscenizacja Maxa Reinhardta, Polska Wystawa Przemysłowa i spektakl Dziadów, pierwszy w Toruniu.
Wszystko to za czasów Joanny Łyskowskiej, przywróconej przeze mnie toruńskiej pamięci. Owe rzeczy stanowią centrum muzealnego wszechświata oraz punkt wyjścia dla nowych aktywności nowoczesnego muzeum, potrzebnych też w wymiarze inspirującym zaangażowanie na rzecz lokalności. Chcę podać przykłady takich działań z własnego, już nie muzealnego doświadczenia, które służą uważności dla dawnej codzienności. Najważniejsze dla mnie połączenie pracy na rzecz rewitalizacji pamięci i związku z miejscem stanowi aktywność dotycząca mojej dzielnicy, Podgórza. Czuję się ambasadorką miejsca, która ma udział w wykreowaniu mody na Podgórz, chociaż słowo moda tutaj oczywiście nie jest odpowiednie. A zaczęło się od projektu Piszemy Podgórza ciąg dalszy, zakończonego aplikacją Podgórz Widmo. Polecam, żeby zajrzeć. Pierwszą w Toruniu służącą zwiedzaniu, a raczej poznawaniu miasta, bo na trasie są też obiekty widma zachowane tylko w ikonografii i pamięci. Zabytki i miejsca zwyczajne umownie, odwiedzam z uczestnikami spacerów historycznych, łącząc je z opowieściami o duchach miejsc i o tym, czego już nie ma. Niektóre spacery przedmiejskie zaliczam do antyturystyki, to odwiedzanie miejsc nie do zwiedzania, jak mój Podgórz. Dwa razy w roku prowadzę spacer historyczno-fotograficzny, zawsze przed konferencją Zabytki Toruńskie Młodszego Pokolenia z udziałem toruńskich spacerów fotograficznych. To stowarzyszenie stanowi swego rodzaju fenomen społeczny. Razem widzimy więcej. Zachęcam Państwa do zerknięcia do internetu. Toruńskie spacery fotograficzne.
3 minuty.
Dużą część mojej aktywności stanowią książki.
Nie wiem, czy pani usłyszała. 3 minuty.
Tak. Zmieszczę się. Dużą część mojej aktywności stanowią książki ukazujące Toruń inaczej, na nowo, nie tylko ze względu na nowe ustalenia, ale na sposób narracji, połączenia wiedzy, kulturowych skojarzeń i osobistego postrzegania. Toruń jest jaki? Zakłada kreatywne podejście czytelnika w tworzeniu wizji miasta, samodzielny wybór i kompozycję treści. Toruń spacerkiem natomiast wytycza nowe ścieżki poznawania i inspiruje do spojrzenia na żelazne tematy z nowej perspektywy. Dzieje przedmieść to ogromne pole do popisu dla historyków, historyków sztuki i kultury, w kwestiach zarówno badawczych, jak i edukacyjnych i angażujących lokalnie, to ważne. Mnie udało się opracować kilka zagadnień. Toruniajki, to taki neologizm, służą zaciekawieniu toruńską dawnością oraz urodą języka polskiego. Piernikajki, podgórzajki, gęste od faktów, z odniesieniami do dzisiejszości, z humorem, z hipertekstami, inspirują do własnych poszukiwań historii miejsc.
Wielkim dziełem, jeśli tak mogę powiedzieć, jest cykl konferencji Zabytki toruńskie młodszego pokolenia oraz seria publikacji. W moim zamyśle ich celem jest uwrażliwianie na wartości dziedzictwa kulturowego, także niematerialnego, oraz kształtowanie poczucia związku z miejscem. Chcemy poczuć historię. Kształcimy uważność dla dawności. Posesyjne tomy w zasadniczy sposób zmieniły stan badań dotyczący sztuki i kultury Torunia XIX i XX wieku. I konkluzja. Mój wkład w zaangażowanie na rzecz lokalności to praca służąca zafrapowaniu historią w skali mikro. Oto dzieje naszych poprzedników odkrywają tajemnice dawnej codzienności. Stąd tylko krok do historii kontekstów i dalej do poczucia związku z miejscem, do relacji. Do relacji, które są tak ważne w budowaniu kapitału kulturowego. Są ważne w nowoczesnym muzeum. Odkrywanie dziejów miejsc, ludzi i rzeczy służy celom szerszym niż te muzealne zarysowane w ustawowych regulacjach. Zawsze uważałam, że w muzeum nadrzędne wobec gmachu, struktury instytucji i jej zasobów trwałych są rzeczy i treści, czyli kolekcja i przekaz, a także zasoby miękkie, czyli ludzie. O tym też już była mowa. Choć od 9 lat nie mam dostępu do muzealiów, nadal jestem, czy czuję się muzealniczką i muzealne cele na rzecz lokalnej społeczności realizuję z powodzeniem w niemuzealnej instytucji, wystarczającej dla budowania relacji społecznych, jakimi są interpretacja dziedzictwa i udział w kulturze. Moje opowieści o dziejach miejsc i ludzi stanowią swego rodzaju implanty pamięci, ulotne, ale zatrzymujące dawność w świadomości nas tu i teraz. Ulotne, ale inspirujące do poszukiwań własnych. I ważne, bo pamięć i ciągłość odgrywają podstawową rolę dla poczucia przynależności. W działaniu na rzecz lokalności muzea mogą więcej niż inne instytucje, bo zbiory i powinny więcej, bo misja i ustawowe powinności. Jednak nie tylko muzea wokół istniejących rzeczy i treści rozwijają nowe znaczenia. Więc póki co w zaangażowaniu dla lokalności, relacje i spacerologia. Dziękuję bardzo.